Być może zauważyliście, że na moim kanale jest sporo filmów poświęconych relacjom interpersonalnym, również tym dla nas najbliższym związkom z naszymi partnerami i partnerkami. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami o sposobie na zerwanie takiego związku, ale o takim sposobie, który dla nas jest bardzo niezdrowy. Zanim to jednak zrobimy, proszę dajcie już teraz łapkę w górę, aby ten film dotarł do jak największego grona odbiorców, a jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał i wciśnijcie dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie na bieżąco. W odniesieniu do relacji romantycznych czasem zauważam jakieś mody. Teraz jest moda na termin quiet quitting. I może on być rozumiany jako metoda cichego i zazwyczaj niezauważalnego kończenia związków. Jedna ze stron stopniowo oddala się emocjonalnie, przestaje angażować się i budować relacje, traci zainteresowanie, ale nie wyraża tego jawnie. Ani też nie podejmuje działań, które miałyby na celu oficjalne zakończenie relacji. Istnieje wiele potencjalnych przyczyn, dlaczego tak się dzieje, jednak zazwyczaj jest to sposób unikania nieprzyjemnej konfrontacji. Osoba odczuwa lęk przed konfrontacją i trudnymi rozmowami, dlatego zamiast wyrażać otwarcie swoje niezadowolenie, swoje frustracje, swoją niechęć, stopniowo oddala się od swojego partnera, stosując strategię unikania nieprzyjemności związanych z otwartą konwersacją. To nie tylko lęk przed konfrontacją, bo mechanizm tego zachowania jest trochę bardziej skomplikowany. Często towarzyszy mu również obawa przed reakcją partnera, strach przed konfliktem, ale też możliwość jakiejś emocjonalnej manipulacji ze strony drugiej osoby, takie jak szantaże emocjonalne lub intensywne reakcje emocjonalne. Poprzez wybór tego cichego odejścia, quiet quitting, osoba stara się uniknąć poczucia winy. Chcąc uniknąć odpowiedzialności za zakończenie związku, unika kontaktu, który mógłby prowadzić do ewentualnego, otwartego obwiniania. Zauważmy jednak, że takie działania często są niezwykle szkodliwe. I to szkodliwe dla samej osoby, która stosuje ten quiet quitting, ale także dla partnera. I nie prowadzą do zdrowego zakończenia związku. Quiet quitting jest ściśle związane z brakiem komunikacji w ramach związku. Aby relacja mogła się rozwijać, ale w taki zdrowy sposób, niezbędna jest komunikacja, otwarte wyrażanie swoich uczuć.
Nawet jeśli partnerowi może się to nie spodobać, to i tak dzięki otwartej komunikacji mamy szansę być uczciwi, szczerzy. Paradoksalnie to daje nam poczucie własnej wartości, a partnerowi umożliwia szybsze zaakceptowanie sytuacji, jeżeli gramy w otwarte karty. Szczerość pozwala obu stronom przejść przez ten nieprzyjemny proces, ale w sposób konstruktywny, w sposób zdrowy, zachowując do samego końca wzajemny szacunek. Szczere dyskusje, otwarte wyrażanie uczuć, wyrażanie potrzeb, to wszystko ma w sobie potencjał, by dogłębnie zrozumieć się nawzajem i razem znaleźć optymalne rozwiązanie, niezależnie od końcowej decyzji. Początkowo ten termin quiet quitting był używany w kontekście naszej pracy zawodowej. No bo tak się działo swego czasu w Polsce coraz częściej, że ktoś po prostu nie przychodzi do pracy albo stara się coraz mniej. Czy możemy także stracić zainteresowanie pracą, podobnie jak w przypadku związku? No okazuje się, że tak, mechanizm ten działa bardzo, bardzo podobnie. Quiet quitting w kontekście pracy odnosi się do sytuacji, w której pracownik stopniowo traci zainteresowanie swoją pracą. Przestaje się powoli w nią angażować, ale nadal nie wyraża tego jawnie. Zwykle nie podejmuje jakichś działań w celu oficjalnego zakończenia zatrudnienia, a w rezultacie po prostu przestaje aktywnie angażować się w wykonywanie swoich obowiązków, traci motywację i coraz bardziej oddala się też emocjonalnie od tej pracy. Przyczyną tego może być niezadowolenie. Niezadowolenie z wykonywanej pracy. Możemy odczuwać brak satysfakcji z obecnej sytuacji zawodowej, ale jednocześnie możemy nadal nie być gotowi na otwarte zakończenie współpracy z naszym obecnym pracodawcą. Ten sposób postępowania wynikać może z obawy przed negatywnymi konsekwencjami, takimi jak chociażby bycie bezrobotnym, czy to, że ktoś nas nie będzie szanował przez to, że nie mamy pracy. Ale w efekcie też może to być związane z pogorszeniem relacji z pracodawcą, albo może być związane z trudnościami w znalezieniu nowego zatrudnienia. Zamiast tego osoby stosujące quiet quitting w pracy wybierają tak zwane ciche zakończenie, aby uniknąć ryzyka, aby uniknąć konfliktu. Poprzez stopniowe oddalanie się dążymy do uniknięcia napięcia i podejrzeń ze strony naszego pracodawcy albo współpracowników w firmie, w której pracujemy.
Tego rodzaju działanie może prowadzić do negatywnych konsekwencji, ale nie tylko negatywnych konsekwencji po stronie firmy, no bo to jest oczywiste, jeżeli nagle przestajemy się, nagle albo stopniowo przestajemy się starać w wykonywaniu swoich obowiązków, no to firma traci. Ale my jako pracownik, my także tracimy możliwość rozwoju zawodowego, tracimy szansę na pozytywne referencje, podczas gdy pracodawca może odczuwać pewne niejasności, pewne trudności w planowaniu zasobów. W przypadku, gdy pracownik nie jest zadowolony z pracy lub chce zakończyć zatrudnienie, zazwyczaj lepszym podejściem jest otwarta, konstruktywna komunikacja z pracodawcą, bo w ten sposób dajemy i sobie, i temu pracodawcy szansę na znalezienie jakiegoś rozwiązania, które będzie korzystne dla nas wszystkich. Ciekaw jestem, czy byliście w takiej sytuacji. Jeżeli tak, to podzielcie się tym w komentarzach. Ale widzicie, zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej, quiet quitting nie jest korzystnym podejściem, a kluczowym czynnikiem, które powinno nam przyświecać, to otwartość i komunikacja, bo bez względu na kontekst, to właśnie szczerość umożliwia szybkie rozwiązanie sytuacji. Istnieje możliwość, że pracodawca mógłby zaoferować nam coś wartościowego, a my tego się nie dowiemy, dopóki nie wyrazimy otwarcie naszych potrzeb. I podobnie dzieje się w relacjach partnerskich, w związkach. Wypowiedzenie na głos naszych potrzeb, ale w sposób bezprzemocowy może pozwolić nam zobaczyć, czy to naprawdę jest to, czego nam potrzeba. Niezależnie od tego, czy to relacja biznesowa, czy prywatna, komunikacja oparta na szczerości jest kluczowa dla zdrowego funkcjonowania każdego człowieka, bo unikanie, zatajanie, przemilczanie, to wszystko ostatecznie prowadzi do niszczenia relacji, a nawet tej najważniejszej relacji, którą my mamy z samym sobą. Jeżeli czujecie, że ten materiał może być przydatny, czy to waszemu szefowi, czy koledze z pracy, czy waszym bliskim, przekażcie im proszę ten film. Podzielcie się nim także w swoich mediach społecznościowych. Oby służył jak najlepiej tym wszystkim, którzy rozważają stosowanie quiet quitting jako sposób cichego opuszczenia, czy to związku, czy to pracy. A ja Wam mówię, do zobaczenia.